Sitem płynęli, po morzu płynęli, sitem płynęli po morzu. Mimo przyjaciół, uwag i rad, w burzliwy wietrz ten niebezpieczny świat, sitem płynęli po morzu. A gdy odbyli od brzegu w swym sicie, wszyscy krzyknęli: wy się potopicie. To oni. Płyniemy na wiatr i burzę, co nam, że nasze sito nie jest duże. My sitem płyniemy po morzu. Sitem płynęli, po morzu płynęli, bo sitem ich była łódeczka. Z welonu uszyli żagielek zielony, masztcwajki zrobili na sztorc ustawiony, za linę służyła wstążeczka. I mówił, kto widział, jak wyszli na morze, że łatwo ich sito wywrócić się może, że niebo ciemnieje, że podróż daleka, że mnóstwo i strasznych przygód na nich czeka, bo sitem ich była łódeczka. I woda zaczęła napływać do środka, zalewać ich z sita łódeczkę, więc aby je trzymać i sucho, i zdrowo, swe nóżki okryli bibułą różową, zapiętą na śliczną szpileczkę. A nocą ich niby kajutą był słoik i każdy z nich mówił, że nic się nie boi. Choć niebo ciemnieje, choć morze się burzy, choć podróż tak długa, wciąż jeszcze się burzy, choć sito się kręci w kółeczko. I całą noc długą płynęli, płynęli. I gdy się znowu słońce schowało, nucili cichutkim i sennym swym chórem, a gong okrętowy odzwania im wtórem. I echo z góry odpowiada: o timbabalu, jak przyjemnie mi tu w tym świcie i w tym słoiku od konfitur, gdy niesie nas hen, nasz żagielek zielony, Bogiem księżycem w dalekie strony, by nic się złego nie stało. Dalekie są kraje i bliskie są kraje, gdzie dżamble pędzą życie. Zielone głowy mają, niebieskie ręce mają i po morzu pływają w sicie. Po Morzu Zachodnim płynęli, płynęli do lądów pokrytych lasami. Kupili tam sowę, niezbędny im wóz i pełen srebrzystych kupili ul os i pyszny tort z orzechami, i prosie, i małpkę całą z czekolady oraz 40 flaszek lemoniady i ser szwajcarski z dziurami. Po latach 20. wrócili z powrotem, po latach 20 lub dłużej, i każdy wykrzyknął, jak oni wyrośli! I byli u jezior, w górach byli oślich i strefie strachu i burzy. I pito ich zdrowie i bankiet wydano, na którym ciasteczka drożdżowe podano. I każdy pomyślał, ach, oddałbym życie, gdyby jak oni mógł także w tym sicie w dalekiej wyruszyć podróże.